Dobra, chodźcie panowie do środka, chodźcie!
Idealna po ziemi, kurwa, szybka.
Zapłonie jak płonie.
W ogóle nie skoczyła wtedy, kurwa. Bo...
Panowie, dobra robota. Teraz tylko pięć skoczyło, mogło więcej, ale panowie brawo, zero z tyłu, kurwa, pięć z przodu, brawo, dobra robota. No i Daniel, zacznij, kurwa, dwie kluczowe interwencje, jedziesz!
Kto wygrał mecz? Unia! Kto? Unia! Kto? Unia, Unia, Unia! Do boju, do boju, do boju, Racibórz!
Panowie, do szatni posiedzieć, niestety od nowa nieprzygotowana.
Aj.
Chyba że włączymy i poczekamy trochę.
Nie, Kieruś do zwolnienia jest.
Możemy, możemy poczekać.
Gdzie jest? Kiero! Do zwolnienia!
Kiero nie wiedział, nie przekazałem.